Dobry wieczór Państwu, Bartosz Teodorowicz. Zaczynamy informacje. Rosjanie mimo zarządzonej pauzy operacyjnej kontynuują zmasowaną ofensywę w Donbasie. Nie ustaje ostrzał rakietowy miast i celów cywilnych na wschodzie Ukrainy. Platforma Obywatelska oskarża rząd o nieudolną walkę z inflacją i w przypadku objęcia rządów zapowiada wyprowadzenie prezesa Adama Glapińskiego z N B P. Mieliby tego dokonać silni ludzie. Na Sri Lance trwają antyrządowe protesty. Demonstranci domagają się ustąpienia władz, które są oskarżane o pogłębiający się kryzys gospodarczy. Wzburzony tłum wtargnął do pałacu prezydenckiego w Kolombo. Rosjanie kontynuują ostrzał celów cywilnych na Ukrainie. Tym razem rakiety spadły na Krzywy Róg. Zginęła czterdziestojednoletnia kobieta, a dwie inne osoby trafiły do szpitala. Mimo zarządzonej przez Władimira Putina pauzy operacyjnej nadal nie ustają działania wojenne w obwodzie donieckim. Alina Wozijan.
Wojska rosyjskie atakują na zachód od okupowanego Lisiczańska. Próbują wkroczyć do obwodu donieckiego na kilku kierunkach wzdłuż granicy z obwodem ługańskim. Intensywność ataków i ostrzałów nie maleje. Dzisiaj znowu zostały zrujnowane dzielnice mieszkalne w Charkowie, Mikołajowie i Krzywym Rogu. Ukraińskie siły zbrojne przygotowują się do kontrataku.
Де їм буде краще або, можливо, комфортніше.
Wzywam mieszkańców okupowanych terenów na południu kraju, zwłaszcza w obwodach chersońskim i zaporoskim, do jak najszybszego ewakuowania się, aby ukraińskie siły zbrojne mogły je wyzwolić, nie narażając ludności cywilnej.
Окупація – це те, що є тимчасовим. Але зараз ворог використовує наших людей як живий щит. Він фактично взяв їх у заручники.
Ewakuacja, choć trudna, jest możliwa i należy się na nią zdecydować, bo siły rosyjskie wykorzystują mieszkańców jako żywe tarcze.
От ви можете подивитись декілька хвилин тому повідомлення: нанесено удар по Новій Каховці.
System komunikacji bardzo dobrze działa. Nasza artyleria musi działać, bo wyzwolenie spod okupacji obejmuje zastosowanie siły.
Наша артилерія мусить працювати, бо деокупація включає в себе збройне застосування сили.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski odwiedził wczoraj przyfrontowe miasta Dnipro i Krzywy Róg. Wziął udział w obradach władz lokalnych oraz wręczył nagrody rannym w walkach żołnierzom. Złożył też życzenia wyznawcom islamu na Ukrainie z okazji wielkiego święta Kurban Bajram.
Po raz dwudziesty czwarty wygłosiłem przemówienie do parlamentów krajów członkowskich Unii Europejskiej. Po raz pierwszy zrobiłem to będąc w pobliżu frontu. Dlatego tam, by zrozumieli, że chodzi nam nie o politykę, ale o obronę naszej wspólnej wolności. Pewnego dnia będę mógł powiedzieć, że wszystkie dwadzieścia siedem parlamentów krajów członkowskich stają po stronie walki o wolność, pomimo rosyjskich manipulacji.
Według komunikatu Dowództwa Operacyjnego Południe na Morzu Czarnym znajdują się obecnie dwa okręty nawodne i jeden podwodny, a także trzy okręty desantowe. Dwie rosyjskie miny morskie zostały zdetonowane przez saperów. Jedna z nich wpłynęła od strony morza do ujścia rzeki Dniestr. Wyłapano ją w okolicach twierdzy Akermańskiej. Tymczasem w Wielkiej Brytanii szkoleni są żołnierze ukraińskich wojsk lądowych. W pierwszej fazie ma być przeszkolonych dziesięć tysięcy Ukraińców.
You know, at the end of this process, in the first phase, we will train ten thousand Ukrainians.
Od dwa tysiące piętnastego roku w ramach brytyjskiej misji szkoleniowej przeszkoliliśmy ponad dwadzieścia tysięcy żołnierzy.
We, we trained over twenty thousand under the Orbital mission in twenty fifteen.
Szkolenie ma dużą wartość.
You know, training matters.
Kiedy jesteś na wojnie i walczysz z Rosją, musisz być pewny, że jesteś jak najlepiej przygotowany.
And when you're in a war and you're against Russia, you need to make sure that you can be as best as you can be. And that's this is the process we're doing here.
Tu żołnierze poznają podstawy, walki na Ukrainie natomiast dadzą wiedzę i doświadczenie.
We're starting to deliver that. Ukraine will obviously add in its knowledge and its experience.
Tu są doświadczeni oficerowie i oficerowie z frontu, którzy wiedzą, co trzeba robić.
There are experienced here, non-commissioned officers and officers from the front line who know what is going on, know how to make sure that the soldiers uh, are the best.
Wiedzą, jak zadbać o to, aby żołnierze byli jak najlepsi.
Na zakończenie szczytu grupy G dwadzieścia przedstawiciele państw członkowskich wspólnie potępili rosyjską agresję na Ukrainę oraz wyrazili potrzebę pociągnięcia Rosji do odpowiedzialności. Ponadto sekretarz stanu U S A Antony Blinken wyraził zaniepokojenie postawą Chin wobec toczącego się konfliktu.
I shared again with um, State Councilor that we are concerned about the P R C's uh, alignment with Russia.
Jesteśmy zaniepokojeni sojuszami Chińskiej Republiki Ludowej z Rosją. Pekin twierdzi, że jest neutralny. Trudno być neutralnym, jeśli chodzi o tę agresję.
Now, what you hear from, from Beijing is that it claims to be neutral.
Jest konkretny agresor, jest konkretna ofiara.
Uh, I would start with the proposition that um, it's pretty hard to be neutral when it comes to, to this aggression.
Jest to wyraźne wyzwanie nie tylko dla życia, ale i środków do życia ludzi na Ukrainie. Jest to także wyzwanie dla porządku międzynarodowego.
There's a clear aggressor.
W związku z potencjalnym zagrożeniem agresją ze strony Białorusi, ukraińskie władze podjęły decyzję o umocnieniu północnej granicy. Na strategicznych odcinkach potencjalnego frontu są rozmieszczane miny oraz instalowane zapory inżynieryjne. Sytuacja w regionie znajduje się pod kontrolą ukraińskich wojsk. Alina Wozijan, Telewizja Republika.
Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski odwołał pięciu ambasadorów, w tym szefa placówki dyplomatycznej w Berlinie Andrija Melnyka. W ostatnim czasie udzielił on kontrowersyjnego wywiadu dla niemieckich mediów, w którym bronił przywódcy ukraińskich nacjonalistów Stepana Bandery. Sprzeciw wobec słów Melnyka wystosowało między innymi polskie i izraelskie M S Z. Zmieniamy temat. Wejście do strefy euro, legalizacja związków partnerskich oraz cofnięcie reform rządu PiS. To polityczny program Platformy na nadchodzące wybory. Ugrupowanie Donalda Tuska zapowiada także skrócenie kadencji prezesa N B P Adama Glapińskiego, którego, tu cytat, mają wyprowadzić silni ludzie. Konrad Chmioła.
Lider Platformy Obywatelskiej oznajmił, że tylko odpowiedzialna władza opozycji jest w stanie uratować pięćset plus, ponieważ obecna strategia rządu stwarza zagrożenie dla gospodarki, a tym samym dla programu. Z kolei podczas wczorajszej konferencji Tusk oskarżył rząd o nieudolne działania w walce z inflacją. Zdaniem szefa P O nasz kraj mógł przejść łagodniej przez kryzys. Lider opozycji zarzuty skierował zwłaszcza wobec prezesa N B P Adama Glapińskiego.
Wszystko na to wskazuje, że Zarówno okoliczności te obiektywne, zewnętrzne, jak i fatalna polityka N B P i, i rządu doprowadzą do nas do tego najbardziej dramatycznego momentu. I to jest kwestia niestety już tylko kilku, najwyżej kilku miesięcy. To znaczy spowolnienia, a być może recesji.
To jest czyste zło.
Ze zdaniem Donalda Tuska nie zgadza się premier Mateusz Morawiecki. W opinii premiera Polska skutecznie radzi sobie z kryzysem.
Ale dzisiaj, kiedy patrzymy na to, co się dzieje, patrzymy na te straszne zbrodnie, zbrodnie na kobietach, na dzieciach.
Natomiast to rząd Donalda Tuska w przeszłości podejmował błędne decyzje, między innymi podwyższył wiek emerytalny, posłał sześciolatków do szkół i zabrał Polakom ich środki z O F E.
I oni mówią dzisiaj, że sobie by w tym kryzysie, który jest kryzysem rzeczywiście stulecia, kryzysem najpierw COVID, potężne uderzenie w miejsca pracy, w produkcję, w przedsiębiorców, w zakłady pracy, a potem atak na, biało, atak na granicę białorusko-polską, czyli prowokacja Łukaszenki i Putina, a potem przyszło to, co najgorsze, czyli wojna na Ukrainie, destabilizacja.
Premier odniósł się również do obecnej strategii walki z kryzysem. Reakcja rządu doprowadziła już między innymi do obniżenia niektórych stawek podatku V A T, podwyższenia kwoty wolnej od podatku oraz podjęcia interwencji na rynku węgla i nawozów.
Działania osłonowe, najróżniejsze działania osłonowe. Może się zdziwicie, ale do takich zaliczę największą w historii ostatnich lat przynajmniej, czy dekad, obniżkę podatków. Przynajmniej tego pierwszego, najważniejszego progu z siedemnastu na dwanaście procent. To netto zostawia w kieszeniach Polaków kolejne piętnaście miliardów złotych.
Z kolei prezes N B P Adam Glapiński odniósł się do zeszłotygodniowej wypowiedzi Donalda Tuska, który zapowiedział, że po wygranych przez Platformę wyborach Glapiński zostanie wyprowadzony z N B P. Jego słowa doprecyzował były szef M O N w rządzie P O P S L Tomasz Siemoniak, który na antenie T V N dwadzieścia cztery stwierdził, że do banku centralnego wejdą silni ludzie.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam na kolejnej konferencji. Jak Państwo wiedzą, Rada... Skądinąd nie wiem, dlaczego pan Siemoniak miałby czekać do wyborów. Zapraszam go już teraz, może przyjść z tymi silnymi ludźmi. Rozumiem, że dysponuje na stałe jakąś grupą przestępczą, która jest gotowa do takich działań. Może przyjść już teraz. Tu też spotka jakichś silnych ludzi, no nie strażników oczywiście, tylko pielęgniarzy z naszego Enelmedu tutaj, bo to tak należy kwalifikować.
Siemoniak, próbując sprostować swoją wypowiedź, dolał oliwy do ognia.
Glapiński łże, mówiąc, Siemoniak był uprzejmy powiedzieć, przyjdą silni ludzie i wyprowadzą prezesa. To nieprawda. W wywiadzie dla T V N dwadzieścia cztery byłem uprzejmy powiedzieć, że wtedy przyjadą jacyś silni ludzie i go przekonają, że nie jest prezesem Narodowego Banku Polskiego.
Prezes N B P zapowiedział wczoraj wyciągnięcie konsekwencji prawnych wobec Siemoniaka. W wywiadzie dla portalu niezależna kropka p l dodał, że podobne kroki rozważa także w stosunku do Donalda Tuska.
Oczywiście, że tak. On przecież też mówił o siłowym wyprowadzeniu mnie z banku. Przypominam, że jestem mianowany przez prezydenta R P i ta decyzja była później zatwierdzona przez Sejm. Rozumiem, że po ewentualnie wygranych przez P O wyborach prezydent też stanie się nielegalny i też silni ludzie będą go wyprowadzać.
Prezes Narodowego Banku Polskiego jest wybierany na sześcioletnią kadencję, a jego przedwczesne odwołanie jest niezgodne z konstytucją.
Odnoszę wrażenie, że Donald Tusk ma jakąś obsesję, jeżeli chodzi o prezesa Adama Glapińskiego i ta obsesja chyba wywodzi się stąd, że prezes Glapiński brał udział w sfilmowaniu słynnej nocy tego zamachu na Jana Olszewskiego, na rząd premiera Jana Olszewskiego, gdzie Donald Tusk dyrygował, liczył głosy.
Platforma oprócz zmian personalnych w N B P postuluje także szybkie dołączenie przez Polskę do strefy euro jako rozwiązanie korzystniejsze dla polskiej gospodarki.
Zamiana złotówki na euro tego nie rozwiąże, zaś gwarantuje tylko jedno. To, że nadal my będziemy płacić odsetki wyższe niż Niemcy, tak samo jak Włosi muszą płacić i przez to są cały czas w kryzysie.
Ekonomiści podkreślają, że obecny kryzys finansowy, z którym mamy do czynienia na całym świecie, będzie się pogłębiał. Wszystko za sprawą toczącej się wojny na Ukrainie oraz następstw pandemii koronawirusa. Rząd jednak uspokaja. Dzięki zdecydowanym środkom zaradczym inflację w naszym kraju uda się stłumić do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Konrad Chmioła, Telewizja Republika.
Rząd będzie zabezpieczać interesy polskiej wsi i polskich rolników, zapowiedział premier Mateusz Morawiecki. Szef rządu rozwiał pojawiające się obawy w związku z tranzytem przez Polskę ukraińskiego zboża. Jak podkreślił, będzie ono sprzedawane w Afryce i na Bliskim Wschodzie, tym samym nie stanowiąc konkurencji dla polskich produktów.
Polska wieś dzisiaj w tych warunkach boryka się ze swoimi różnymi problemami związanymi z wojną na Ukrainie, związanymi z inflacją, z putinflacją, aby polska żywność, ale ta, która trafia na stoły, była bardziej dostępna. Obniżyliśmy V A T do zera. Dokonaliśmy także dopłat do nawozów. pięćset złotych do hektara użytków rolnych i dwieście pięćdziesiąt złotych do hektara łąk i pastwisk. Wiem także, że są problemy ze zbożem, które miało tranzytem przejeżdżać przez Polskę. Jeżeli są takie przypadki, poleciłem premierowi Kowalczykowi, ministrowi rolnictwa i rozwoju wsi, sprawdzenie dokładne tego, gdzie to występuje i zablokowanie tego procesu, żeby zboże, które wjeżdża do Polski z Ukrainy, było sprzedawane w Afryce i na Bliskim Wschodzie.
W Kolombo, dawnej stolicy Sri Lanki, tysiące demonstrantów domagały się ustąpienia prezydenta Gotabayi Rajapaksy i zmiany rządu. Tłum wdarł się do Pałacu Prezydenckiego i budynku Ministerstwa Finansów, jednak nie zastał w nim polityków. Kraj zmaga się z najpoważniejszym kryzysem ekonomicznym od siedemdziesięciu lat. Inflacja na Sri Lance osiągnęła już pięćdziesiąt pięć procent.
W Kolombo od kilku dni trwają protesty. W czwartek pokojową demonstrację przed rządowymi budynkami rozpoczęli buddyjscy mnisi. Z kolei wczoraj na ulicy wyszli studenci i inni mieszkańcy niezadowoleni z sytuacji gospodarczej w kraju.
Tak się nie da żyć. Cierpimy my i nasze dzieci. Wychodzimy na ulicę. Zostawiamy nasze miejsca pracy, ponieważ wierzymy w sprawę. Kochamy ten kraj, a oni nie potrafią właściwie rządzić. Dlatego muszą odejść.
Demonstranci wdarli się do pałacu prezydenckiego, jednak nie zastali tam prezydenta Gotabayi Rajapaksy, gdyż ze względów bezpieczeństwa został on ewakuowany dzień wcześniej. W wyniku starcia tłumu z funkcjonariuszami rannych zostało co najmniej trzydzieści dziewięć osób, w tym dwóch policjantów. Dziś rozpoczęły się rozmowy pomiędzy rządem a przedstawicielami partii. Premier Ranil Wickremesinghe jest gotowy podać się do dymisji, by otworzyć drogę do utworzenia nowego rządu. Sri Lanka zmaga się obecnie z najpoważniejszym kryzysem gospodarczym od momentu uzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Pandemia koronawirusa oraz złe zarządzanie doprowadziły do tego, że inflacja osiągnęła w czerwcu niemal pięćdziesiąt pięć procent, a oczekuje się jej wzrostu do siedemdziesięciu procent. Mieszkańcy tego wyspiarskiego kraju cierpią na niedobory żywności, leków i innych podstawowych produktów. Ludzie oczekują, że rząd podniesie stopy procentowe.
Elon Musk zrezygnował z zakupu Twittera. Miliarder rozwiązał wartą czterdzieści cztery miliardy dolarów umowę, gdyż jak twierdzi, platforma społecznościowa nie wywiązała się z jej warunków. Teraz obie strony czeka długa batalia sądowa.
I think it's a surprise and this soon without some sort of renegotiation.
To będzie bitwa sądowa rodem z gry o tron pomiędzy Muskiem a zarządem platformy społecznościowej.
It, it's gonna be a shock to Twitter, you know, in terms of the board.
Odstąpienie od umowy będzie szokiem dla Twittera.
I think they were expecting Musk to at least come to some sort of renegotiation table.
Prawdopodobnie spodziewali się, że Musk przynajmniej podejdzie do stołu renegocjacyjnego.
Elon Musk, uznawany za najbogatszego człowieka na świecie, zdecydował się na kupno Twittera w kwietniu tego roku. Jednak zgodnie z warunkami umowy zarząd platformy społecznościowej miał dostarczyć informacji na temat fałszywych kont. Twitter nie podał dokładnej ich liczby, lecz utrzymuje, że jest ona mniejsza niż pięć procent. Miliarder nie wierzy w te informacje. Ponadto zarząd Twittera zobowiązał się, że utrzyma nienaruszoną strukturę organizacji biznesowej. Tymczasem zwolnił dużą część pracowników wysokich rangą i jedną trzecią zespołu pozyskiwania talentów. Odstąpienie od umowy przez Elona Muska może jeszcze bardziej zachwiać rentownością serwisu społecznościowego, którego akcje od kwietnia straciły na wartości o dwadzieścia pięć procent.
Więcej informacji na naszym portalu t v republika kropka p l. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.